Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcineczku. Dzisiaj taki miks za sześćdziesiąt trzy złote stworzyłem. I tak, mam za trójeczkę, no jedna z tych maluszków, yy, krzyżóweczka. Yy, do tego trzy różne zdrapki za dziesięć złotych. Mam wow zdrapkę, do tego perły rubiny i krzyżóweczka za dziesięć złotych, krzyżówka X X L. No i gwiezdna kasa za trzydzieści złotych. No zobaczymy, co się uda wydrapać, oby jak najwięcej powpadało, bo wiadomo, każda wygrana cieszy. Dobra, numerek czterdzieści sześć tej małej krzyżóweczki i szukamy. Ładnie idziemy. Na początku U A. U A to trochę tutaj podrapiemy. Mamy tutaj U A wiele razy. Dobra, chyba wszystko. O, kolejne samogłoski O I, ale fajnie. Zaczynamy od samogłosek. No to trochę przejrzę ta krzyżówka i będzie łatwiej szukać. Mniej szans będzie na to, że coś pominę. <laughs> O I chyba jest ok. P, K, kolejne litery. Może coś wpadnie, chociaż no nie mam szczęścia za bardzo w tej krzyżówce. Szczęścia, no ale może akurat dzisiaj to jest ten dzień, gdzie będzie dziesięć słów <laughs> Z, Y. Nie no. Fajnie by było na przykład dwadzieścia tutaj trafić. Niektóre, no że nawet można stówkę trafić, tysiąc. Ja bym się z tych dwudziestu cieszył, ewentualnie z tysiąca U, to by było Z, Y. Już nie potrzebuję tej głównej W D. Trafić główną to jest naprawdę ciężko. W ogóle trafić ostatnio w tych zdrapkach jakieś wygrane fajne E T to jest, to graniczy z cudem. T. Dobra, tutaj jest jeszcze T. Tu było A. Pominięte fajnie. Dobra. M, G, M, G szukamy. Tu jest G.
No i co tak ładnie szło na początku, a teraz S J, a to T S coś tam nas przybliży do wygranych. Jest I S O S, pierwsze słowo. Już mi się wydaje, o set, drugie słowo. No to jeszcze tylko jedno. I będzie S J, tak. Może coś tutaj wyczarują. Dobra, więcej chyba nie. Dobra. I ostatnie B, F. No to chyba nie wyczarują. B i F, one chyba te, te litery nam nic nie dają. No niestety. Tu było F. Trochę nas przyblokowało, jak zawsze. Jak często bywa, S T, różne kontrolne. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do y, zdrapki wow. Niby wow zdrapki. Dobra. No jest uparta, ale ja ją próbuję. Numerek czternasty, znaleźć coś tutaj fajnego. Szukamy liczby tego symbolu wow. czterdzieści pięć. Poszukujemy dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem i dwadzieścia siedem. Dobra. Nadal trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć za wysoko, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt cztery, no pięćdziesiątek nie ma, trzynaście, trzydzieści jeden, trzydziestek też nie ma, dwunastka za nisko, pięćdziesiąt trzy, czternaście jak numer zdrapki, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, no mogłoby być, ale blisko, ale jest dwadzieścia siedem, jest wygrana. No to ok, czterdzieści trzy, zera nie będzie, trzydzieści osiem, pewnie zawrotne dziesięć złotych, czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, bliziutko, szesnaście, czterdzieści dwa i czterdzieści siedem też blisko. Ale my mamy dwadzieścia siedem, uuu, trzydzieści złotych, no to zaskoczenie, to już jest wow. Dobra, to część się zwróciła. sześćdziesiąt trzy złote, no to prawie, że połowa jest odzyskana. Super, jeszcze mamy zdrapki. Teraz perły, rubiny, numerek dwudziesty trzeci. Tutaj prócz liczb możemy jeszcze znaleźć naszyjnik lub i pierścionek. Pierścionek mnoży wygraną razy dwa. Zobaczymy, co nam to przyniesie ta zdrapka. A szukamy dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem i trzydzieści pięć. A jest jedenaście na początku, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, no zaczyna krążyć, szesnaście, no czternaście, ale lubię tą zdrapkę, często coś tam przynosi, trzydzieści dziewięć, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, nie ma, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, za wysoko, trzydzieści siedem też za wysoko i osiemnaście bliziutko. No ale niestety tutaj nie ma. Dobra, czyli jest pustak. Yy, krzyżówkę sobie na końcu zostawimy, a przejdziemy do najdroższej na dzisiaj zdrapki. Yy, Gwiezdna kasa za trzydzieści złotych. Numerek o drugi wziąłem. Dobrze, że nie jedynkę. Szukamy tutaj podkowy, serca i tego dwadzieścia pięć lat. No. Przydałoby się znaleźć te dwadzieścia pięć lat, bo podkowę serce znalazłem. W bonusie też była już wygrana nieraz, więc no. Do szczęścia mi tylko te dwadzieścia pięć lat brakuje. Mikrofon klaps, śliwka, aparat, kolczyk i diament, pies, worek, zegar, gitara, kompas, kompas, dobra, astronauta, bęben, planeta, no planeta tutaj nie wygrywa, kask, maska, pik, karo, Łódź, cytryna, ciastka, dzwon, muffin, szalik, jabłko, palma, no i ostatnia szansa tutaj, balon, kawa, no i niestety okulary, a w bonusie kwota, a jest niestety słońce, no ale rzadko kiedy mi ta zdrapka nie zawodzi, więc dzisiaj jej wybaczam. Natomiast przechodzimy sobie do krzyżóweczki. No tutaj gorzej z tymi wygranymi. W bonusie jest sernik, mniam, numerek dwunasty i co? Idziemy. Dobra. K, Y, no to od razu w bonusie w serniku mamy K. Idziemy. Y, K, K, Y, Dobra. Chyba na tyle. Idziemy dalej. Y K. No przydałoby się, żeby jeszcze coś tutaj wpadło. Chociażby zwrocik w tej krzyżówce, nie pogniewam się. Dobra, Y K. Dobra. I ostatnia Y K poszukujemy. Jest K. Tutaj K, tutaj jest K. Dobra. I to chyba na tyle. Kolejno. Co tutaj jest? H i P. W bonusie nie ma. H P. Tutaj jest P, ale co, tylko jedno P, H. H w ogóle nie ma. No, nie, jest jednak H. Dobra, znalazło się. Druga. H, P. Więcej nie widzę. I ostatnia H, P. Dobra, więcej nie widzę. Zaraz do Was wracam. Bo coś tam kotek narozrabiał. Musiałem iść. I szukamy H P. Chyba teraz w drugiej. W trzeciej, przepraszam. No teraz kot się odzywa, chwali się, że coś zrobił. Nie ma czym się chwalić. No nic takiego, ale no, napaskudził trochę. E X. Już jest zazdrosny, że ja się czym innym zajmuję. <laughs> E X. Cóż, ten typ tak ma. E X. Dobra. Nie widzę. X-a to już w ogóle chyba nie dali. Żadnej z krzyżówek. A już w bonusie to na pewno nie. W serniku. E X, dobra. I w ostatniej, nawet tego E za bardzo nie ma. Szału nie ma z tym E. Dobra. Następny rządek D i T. W bonusie nie ma. Szukamy D i T, D i T w pierwszej. D, T.
Dobra, druga mamy drop, don, D, T. Dobra, tutaj otucha. Jest chyba wszystko. I w ostatniej D oraz T. Dobra. D trochę jest, tego T mniej, ale też się pojawia. Kolejno U, G, U, G, U, G, OK. Hmm. OK, tutaj kolejno mamy G, G, G. Tu jest U, tu było D. Hmm. Dobra, idziemy dalej. Kończymy drugi rząd Z i B. W bonusie nie ma. No jest jeszcze szansa na bonus. Zobaczymy. Bóg. Pierwsze słowo na pierwszej jest dobra. Z i B. Szalejemy powoli. Słowa się sypią. <laughs> Dobra. Z i B. Teraz druga. Z i B. Tu jest Z, tu jest Z, M jeszcze nie było. By było słowo, ale G było tutaj. Dobra. Wydaje mi się, że wszystko i teraz ostatnia. Z B. Dobra. Jest wszystko. Teraz ostatni rządek. J S, no to S idzie do sernika. R, N I brakuje. Zobaczymy, czy dadzą. J S, uszy. O, mamy drugie słowo na pierwszej. J S pachnie wygraną, ale to wiadomo jak jest. Jeszcze za wczesno, żeby się cieszyć. Tu dwa słowa. Tak to chyba nigdzie nic nie ma. J S.
J tutaj. S jeszcze tutaj. No i chyba nie ma nic więcej. Tak słabo w pozostałych krzyżówkach. J, S. O, Z, pierwsze słowo na ostatniej. To jest tylko jedno słowo na razie. Dobra. Co mamy kolejno? O, jest O. I, i idzie do bonusu. A ja już widzę wygraną. Fajnie. O i, i patrzcie, jest tutaj oko. Trzecie słowo. Pięknie. Mamy wygraną. Super. Już tylko może być. Tylko lepiej może być. Czyli coś więcej niż zwrot w tej krzyżówce zobaczymy. O i fajnie. Bo naprawdę ciężko coś tutaj trafić w tej krzyżówce za dziesięć złotych. Ogólnie no, jakoś ta bardziej za dwadzieścia złotych stała się ta nieszczęśliwsza. I o, tutaj jest dog. To mamy drugie słowo. O, też blisko. O i mam nadzieję, że tam wszystko dobrze zdrapałem. Wydaje mi się, że A nie dadzą, bo by było za dużo słów. Dobra, idziemy dwie ostatnie. Do bonusu nam R N brakuje. To ja poproszę te R N. Nie dali C i F. No, to nas chyba trochę urządzili, bo nie, nie wydaje mi się, żeby te litery coś nam dawały. F jest, a C w ogóle nie ma. Czyli tutaj mamy zwrocik dziesięć złotych. A w pozostałych czy coś tutaj będzie? Tu było S, czyli jest dysk, ale to chyba pierwsze. Bo coś pominąłem, ale no nie widzę nic więcej. N nie było, L nie dali. No a wiadomo, M, czy M było? M nie. Dobra, idziemy dalej. C i F szukamy. Dobra. C i F. No i tutaj też tak nie widzę. Jedno słowo tylko. Dobra. Dobra. Nie ma co. Mnożnik razy jeden. O, bonus pięć tysięcy, a powinno być B. Jest jedno B i jest drugie B. No i fajnie. Fajnie, że coś jest. Jest dziesięć złotych. A dodatkowo mamy trzydzieści złotych w wow zdrapce, czyli czterdzieści złotych wpadło na sześćdziesiąt trzy. Uważam wynik no naprawdę, naprawdę niezły, więc no, będziemy teraz mnożyć dalej. Zobaczymy. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.